Dobra, jest porządny minus dla niego. Ile mamy? trzy, osiem i to będzie ile? pięć, cztery, tak? No bym powiedział, no i klasa. No i git. No i gicio. Nie wiem, czy będzie Isra w tym wypadku. Daj mi minutkę. Okidoki. Dobra, czyli co? Nie wiem, czy nie brać widomki, szczerze. Wezmę widomkę. Dawaj widomkę, lecimy wizu. Lepiej tak, niż żeby to się okazało prawdą. Miejmy nadzieję, że to prawda po prostu nie jest. Dobra, co ma tutaj po wyjściu? Ma Confluxa, tam jakiś Sharpshot Tower Side. Uuu, neutral mid. Neutral mid. Hola, hola, kolego. Czyżbyś uczciwie w Makao przerżnął? Dobra, poczekaj, co tutaj miałbym? Miałbym tam portal, nie miałbym D D K, mam zombie. Ty, neutral mid, kurczę. No do Necro neutral mid byłby fajny ogólnie wam powiem. Gdzieś tam mogę skoczyć Azura kupić i siemano nie buongiorno. Puszki nie bierzesz? Nie mam wisdomki. Nie mam wisdomki, drogi widzu, to nie działa tak, jakbyś chciał, żeby działało. Kurczę, no powiem wam szczerze, żebym to zagrał, ale nie mam D D K. Jakbym miał tu D D K, to bym to zagrał, ale nie mam. Bo za długą rotację będę miał w podziemiach, a mam kurczę zasrane zombie. No chciałem to zagrać. Chciałem to zagrać, żebym dostał D D. Evil Dragon, no witam w ten piękny walentynkowy dzień. A witam i dziękuję bardzo za dwadzieścia siedem miesięcy subika, witam. Dzień dobry. Szkielety, way better, way better. Pytanie, gdzie jaki scroll się znajduje. Patrz, teraz zostałem D D K, no żeby ci się w życiu wiodło. Dobra, ale wydaje mi się, że pójdę tu. Zbiorę to, może się uda wrócić na chatę od razu. Graj, nie mogłem tego zagrać, widzowie kochani, bo tam za dużo, za dużo czasu bym spędził w tych podziemiach. Widzisz, tutaj mogłem sobie od razu dedeczka machnąć i od razu lepiej wygląda rotacyjka, nie? Zebrałem dwa scrolle, trzy scrolle nawet, trochę many, dedeczek na goldmine'a. Ogólnie mógłbym iść w tą stronę, ale pytanie, czy chcę, no bo... Dobra, zebrałbym tak, atak, spell power. Mogę zrobić tak, że wezmę to, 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 to. Mogę pójść tam, zebrać towar. No, wampiry. Pytanie, czy ja będę miał swój zamek po wyjściu. Loga. Loga jest great. Zastanawiam się, czy zbierać rzeczy. No bo mogę jeszcze pójść co? Mogę pójść tu. Jakbym zrobił tak. Wisdomka. Czy ja chcę wisdomkę? No nie, chyba. Wydaje mi się, że nie chcę wisdomki. Ale ogólnie w tym, w tym combo to mógłbym zebrać to, mogę zrobić to. To robię gildię, bo będę trygował manę. Będę wychodził jeden, żeby miał kurczę Żebym miał, kurczę... Wiecie, co bym chciał? Chciałbym dostać nekro po wyjściu. Jeżeli dostanę nekro po wyjściu, powinno być ok. Bo patrz, to teraz jest, wiesz, mana regnięta, wszystko zebrane. Loga, ok. Żebyśmy wyszli, dostali nekro, bo jest taka szansa, że wyjdę i dostanę swoje nekro, żeby potem nekro stąd dobrać i żyjemy. Dobra, jedna notka się nazywa Utopia. I to znaczy, że dobre topki będą dzisiaj, no. A on gdzieś tam już widzę, że jakiegoś treżuraka albo coś męczy. Jaki zamek oceniasz mocniejszy na tej wersji, stary? Konflux. Konflux i nie wiem, coś jeszcze by się znalazło. Zależy od trade'u. Może być taki na czacie, nie ma się czego wstydzić. Ja się wstydzę, ja wstydzioch jestem. Z natury. Wiecie co, zrobię to transformator. Żebyśmy zrobili jeden stack szkieleta. To jest dużo lepsze niż x stacków. Tu miałbym manę, tu bym miał treżura, tu bym miał expa. No pytanie czy... Pytanie czy, że mogę, czy mogę wszystko tu zebrać naraz. Dobra, i tutaj jakbym zrobił tak, to raczej pójdzie. To jest Rampi. Szczerze... Nie wiem, czy nie walić tego Rampiego. Kurczę, ciężki temat z tym. A, wiecie co, może nie. Hmm. Dobra, i tak będę musiał biec na główny zamek. No, chciałem, chciałem mieć nekro, ale wiecie, jakbym olał ten zamek i bym poszedł po ten zamek, to i tak nie przejmę nekro stąd, więc jestem wampiry w plecy. Ciężko. Troszkę lipa, no będę musiał jakiś dual vampa znaleźć. Jak nie znajdę dual vampa, trochę lipa. Biorę to, D D tu, zróbmy to, potem D D tu. Może coś z tego będzie, no. Jeżeli bym poszedł tu, no manę chciałem dobrać, bo mana ważna. Idę tu, D D tu, to jest piąty, szósty, niekoniecznie. Niekoniecznie. Ryzyko, które się nie opłaca. No on robi turę, no wiesz co, treżuraki pewnie robi. W sensie, jeżeli widzisz, że Conflux w early zeruje timer, to nie jest żadne dobre, yy, że tak powiem, żadna dobra przepowiednia, no. Mm-hmm. Jak oceniasz ten nowy zamek? Teraz widzisz, już trochę z nim pograłeś. Taki w aktualnej mecie duela średniak, bym powiedział. Nie jest najsłabszy, jest średniakiem w aktualnej mecie duelowej. Dobra, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to. Powinno być ok. Many trochę jest. Exp się dobije. Trochę lipa, bo tutaj bym miał jedne gemy, cholipka. No ale wydaje mi się, że tak trzeba. Gdzieś tam będzie trzeba te gemy jeszcze znaleźć, nie? Gdybyś wybrał roboty, to top jeden, nieprawda. Nieprawda. Ty, co on tak zerujesz ten timer? W sensie... Ja się zawsze boję, jak Conflux zeruje timer, ale on ma już minutę jeden jeden pięć. Huch. O co tu chodzi? Ogólnie z Necro to najlepiej się zagrywa, pogrywa z tej strony, bo tutaj masz gwarancję, że będziesz miał trzy razy Necro w pierwszym tygodniu. Więc jak tutaj zaczynasz Necro, to już w dużym stopniu dla tego samego spota można grać. Jak dla ciebie to jest obok, to mam nadzieję, że masz też obok, kogoś obok siebie dzisiaj, no. Mm, mam nadzieję. Mm-hmm. Dobra, ciach. Ciach.
Dobra, hop. Dobra. Mm, robi golemiarnię. Golemiarnię może nie, ale... Ale na pewno jakieś treżuraczki są machane tam, nie? Tą wiedźmę. Dobra, hop. Green Dragon. I do tego Green Dragona właśnie były mi potrzebne te centaury. Dobra, rozwój widomkowy, fajny. Portowy. No i to jest piękna strata. To jest piękna rzecz również. Ja mogę jeszcze zrobić to. Mogę to jeszcze zrobić, więc zajebiście. Tego trochę jest towaru. Ty, na te gemy. Nie wiem, czy ja się na te gemy nie dedykuję. Dedę na gemy, potem dedę po zamek. Duży treasure doł. Uch. No to co? I może ja bym coś przykajtował. O kurwa, ale no nie maksa. Nie no, na maksie to jeden moral ja leżę. O no. Dwudziestkę chciałem. No i gówno. Chciałem dwudziestkę. Dwudziestkę byśmy zrobili zdecydowanie. Żeby nie wampira. Dobra, wampira niestety. No to wampier. Wampir uciekaj. Ty go tam lej. Ty go odciągaj. Ty go odciągaj. Ty go odciągaj. Dobra, ty się lej z tym. Ty się uciekaj tu i ty uciekaj tu. Dobra. No, trzeba będzie to jakoś zebrać w jednym miejscu. Żebyśmy mogli zacząć robić hit and runy. Nie wiem, czy mi timera starczy na te hit and runy, szczerze. No nie! Szach i mat na krasnalu. Pierdzielony. Poszedł tak, jakbym nie chciał, żeby poszedł. No i chuj, leży. Teraz to już leży. G G. Tak, teraz to już jest G G. Cztery krasnale mogę jeszcze zbolcić. Tym bardziej, że on mi zbija dwa wampiry. Tym razem sto procent. No kurde, chciałem dwudziestkę, no nie trzydziestkę. Akurat teraz, no. A tak ładnie było. A plan był taki, no chciałem tempo na konfluxa. Oj, oj, oj. Dobry początek. Ja bym powiedział, że nie najlepszy. Ja bym powiedział, że nie najlepszy. To? Kurde, no nie, no G G. <laughs> Ajajaj. Maxi Treasure. I can't. A takie tempo by było. dwadzieścia S było robione.